Nie da się krzyczeć. Nie przewidziałam mikrofonu, ale myślę, że będę mówiła dosyć głośno. Witam Państwa serdecznie. Witam wszystkich artystów, którzy przybyli na dzisiejszy dzień. Witam kolekcjonerów i miłośników sztuki. Witam wszystkich przyjaciół, znajomych, wszystkich, którzy tu przyszli na ten dzisiejszy wieczór. Proszę Państwa, przenieśliśmy się z Placu Wolności tutaj właśnie do tego lokalu przy Sienkiewicza. Lokal ten już ma takie tradycje galerii sztuki, prezentowania tutaj sztuki. Przed nami prezentował tutaj sztukę Adam Wolski. Zapraszał i pokazywał pracę dobrych artystów, nie tylko artystów kieleckich, ale artystów z całej Polski. Ja postanowiłam zaprosić Państwa i pokazać sztukę artystów kieleckich. Pozwolicie Państwo, że wymienię, jakich artystów gościmy tutaj u nas i prezentujemy ich pracę. Jest to Sławomir Antoszewski, Antoni Bielecki, Małgorzata Bielecka, Bolesław Center, Kazimierz Grodzicki, Roland Harajda, Krzysztof Jackowski, Zbigniew Kurkowski, Zbigniew Moralski, Edmund Muczko, Andrzej Oleś, Henryk Papierniak, Zofia Puszczyńska, Ryszard Prauss, Stanisław Prauss, Jan Szoła, Tadeusz Tchórz, Edo Tuc, Jadwiga Trzcińska, Marek Wawro, Adolf Weissentel-Bański, Piotr Wolenberg, Adam Wolski, Stanisława Zacharko. Dlatego przeczytałam te nazwiska, a nie wymieniłam ich, ponieważ pięknie nam się układają od A do Z. Ale proszę Państwa, to nie są wszyscy artyści kieleccy, dlatego że musielibyśmy mieć dużo większe pomieszczenie niż to, które tutaj jest, żeby pokazać Państwu wszystkich artystów kieleckich. Artyści, malarze są to uczestnicy wielu wystaw polskich, między innymi Zofia Puszczyńska, która brała udział w wielu wystawach, tak polskich, jak i zagranicznych. Brała udział w wystawie pierwszego festiwalu malarstwa współczesnego. Brała udział w Bielskiej Jesieni, nie tylko ona, ale również inni artyści.
Była również wystawa Arsenał 55, bardzo słynna wystawa, w której Puszczyńska uczestniczyła. Myślę, że właśnie ci artyści po prostu zasłużyli na pokazanie tych prac, które tutaj Państwu prezentujemy. Myślę, że prace są na wysokim poziomie. Jeszcze wspomnę, że my sztuką zajmujemy się od lat, od wielu lat. Na przykład mam sentyment do obrazu w tamtej części, są to Chęciny, a był to taki zbieg okoliczności, że w dniu 10. rocznicy naszego ślubu odbywa się aukcja w Pałacyku Zieliński. Był to rok 1991, 90, przepraszam. I mój mąż nie wrócił z bukietem, z pierścionkiem, z czymś innym, tylko właśnie z obrazem. Także myślę, że warto zbierać sztukę. Zwrócę jeszcze uwagę Państwa na taki obraz jak Targ przy ulicy Koziej Kazimierza Grodzkiego. Możecie sobie Państwo przyjrzeć się dokładnie i porównać, jak bardzo teraz zmienione jest nasze centrum. Proszę Państwa, dziękuję bardzo za wypożyczenie z BWA oraz kolekcjonerom i artystom dzieł sztuki, które tu Państwu prezentuję. Poproszę teraz pana Mariana Rumina. Tutaj pan jest. Pan jest historykiem sztuki, był dyrektorem BWA przez długie lata, organizował wystawy tym artystom. Bardzo proszę o zabranie głosu na temat pokazanych artystów i ich prac.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że miejsce to nadal dla sztuki jest w jakimś sensie zarezerwowane i chciałbym, żeby to zostało, żeby się Państwu udało, żeby nie trzeba było przedwcześnie jakoś tam.
Będziemy się starali, żeby nie trzeba było często zmieniać.
Myślę, że to nie tylko od Państwa będzie zależało, ale też od Kielczan, czy Kielce nie tylko pokochają sztukę, ale jeszcze finansowo ją w jakiś sposób przynajmniej częściowo skonsumują, bo z tym zawsze jest największy problem. Natomiast wracając do artystów i do sztuki kieleckiej, bardzo się cieszę, że znalazły się tutaj Takie zestawy autorów różnych pokoleń, i nieżyjący, i żyjący, i ci, którzy byli bardzo związani z Kielcami w sensie wnętrza miasta, tego krajobrazu, tej tutejszości jakiejś, i ci, którzy jakoś się tam buntowali, wręcz emigrując z miasta, jak to w przypadku pani Puszczyńskiej, która jednak większą część życia w Krakowie spędziła u boku innego artysty, który też był związany z Kielcami. Nie chciałbym o wszystkich autorach mówić, ale chciałbym zwrócić uwagę na pewne obrazy, które wydają mi się istotne, pewne dzieła, które są istotne dla szczególnie tych autorów, którzy już nie żyją. Tutaj na wprost wejścia mamy olbrzymi obraz pana Wajncetla Wańskiego, obraz, który malował od 1933 roku ubiegłego wieku aż do śmierci. Więc to był przez dziesiątki lat malowany obraz i te trzy gracje, które gdzieś tam z motywem huculskim czy podgórskim gdzieś bardzo tutaj są charakterystyczne dla pewnej tendencji sztuki międzywojnia, kiedy tematy huculskie i z tych kręgów kulturowych były tak modne, że aż przez awangardę artystyczną ironicznie komentowane, bardzo nie zawsze pozytywnie. Ale z ciekawych rzeczy to pan Wański był kandydatem do szczepu Rogate Serce. Kiedy go zapytałem, czy został rzeczywistym członkiem, bardzo się z tego jakoś próbował wykręcić. Niemniej w pewnej gazetce, jednodniówce szczepu Rogate Serce, szukalszczyków, no, którzy występowali jawnie przeciwko uczelniom, akademiom, a głosili zasadę mistrza i uczniów, tak zwane tworcownie. No, wydaje się, że jest to chociażby z tego powodu warta wspomnienia postać, tym bardziej, że wędrując między swoją pracownią na Małej, a również domem Sołtyków na Małej, gdzieś tam bardzo blisko, zawsze był rozpoznawalny, ponieważ zima, lato w tym samym płaszczu, takim prochowcu chodził i zawsze, zawsze charakterystycznie wyglądał jak prawdziwy artysta. Nawet gdyby nie stworzył żadnego dzieła. Tych dzieł stworzył niewiele, ale niemniej warte są zauważenia.
Z nieżyjących artystów tutaj mamy panią Trzcińską u góry z bardzo ważnej serii, kiedy tak zwanej koguciej. Otóż pani Trzcińska, zafascynowana w tym przypadku architekturą cerkiewną wschodu, łączyła wizerunek krajobrazu z cerkiewnego z kogutami, z wizerunkami kogutów. I powstała cała seria obrazów. Te koguty to były jak car, kogut car, czy inne takie dodatkowe atrybuty nadawała tym swoim władczym, czy też drapieżnym, czy też mocarnym kogutom. To była taka bardzo ważna seria kogucia, z tej to serii ten obraz jest. Proszę zwrócić uwagę na kolorystykę, ona tam jest odrobinę w kierunku złocistości, przebijająca się jako koloru królewskiego, monarszego, władczego. Bardzo, bardzo charakterystyczna również postać, nieżyjąca już oczywiście w krajobrazie kieleckim, ci co gdzieś tam w kręgu mazurskiej byli, między Mazurską a bazarami, często można było na bazarach wielkich ją spotkać, gdzie można powiedzieć, że nie wyglądała jak artystkę, ale jako nadkobietę. Duża, mocarna postać, która bardzo, bardzo no, potrafiła nawet przestraszyć swoim widokiem wieczorową porą. Niesamowita postać już i bardzo wnikliwa krytyczka sztuki w Słowie Ludu w dawnych czasach, w latach 60. Pomieszczała recenzje z wystaw i były to bardzo interesujące, wnikliwe recenzje. No, pisało się wtedy dużo o sztuce w gazetach codziennych, a wydanie sobotnie magazynu Słowa Ludu poświęcone było w całości kulturze, sztuce. No, były takie czasy, może dla nas już może jakby dzisiaj niemożliwe, ale niemniej tak to bywało. Też wspomnieć należy Zbyszka Moralskiego, też nieżyjącego, który niestety młodo zmarł, ale jedyny, który uprawia taką sztukę geometryczną, abstrakcję geometryczną, zresztą sam absolwent łódzkiej szkoły, gdzie tradycja Strzemińskiego tej geometrii, czy tej sztuki zimnej, tej właśnie opartej o logice form, a nie emocjach. I on jedyny był tutaj taki reprezentant tejże szkoły, tej opcji artystycznej, który funkcjonował w Kielcach. I na pewnym etapie, kiedy te obrazy abstrakcyjne nie zyskiwały jakiegoś szerszego dźwięku, aprobaty, no bo były takie właśnie zimne, wymyślone, wydumane jak dla Tutejszych ludzi. Zaczął malować również krajobrazy, bardzo uproszczone, bardzo syntezujące, jakby coś dla ludzi. I te jakoś udawało mu się troszeczkę sprzedać, żeby mieć chociażby na farby. No niestety musiał młodo odejść, no, dializy nie uratowały go, a na przeszczep już było za późno. Ostatnie obrazy malował takie właśnie miękkie, wijące się, rdzawe, niczym żyły. I kiedy go pytałem, jak to, co znaczy, no to on mi słuchawkę do ucha i do żyły dostawił, mówi, słyszysz? I to był niesamowity dźwięk, kiedy te żyły ledwo już pracowały. Ale no, są też takie tragiczne sytuacje związane z życiem artystów. Ach, wróćmy do tego widoku z Kielc. No, zapewne tylko nieliczni starsi ludzie mogą tutaj pamiętać ten fragment, kiedy w pobliżu Bożnicy był duży bazar, gdzie urząd wojewódzki był gołębnik piętrowy i taka łacha piaszczysta, takie wzgórze piaskowe, a w dole tutaj bliżej Bożnicy, bliżej Koziej była taka dolinka, gdzie targi odbywały się nieraz po kostki albo i bardziej w błocie, żelazne dyszle po ośki gdzieś tam zapadały się w miejscach bocznych i tam odbywały się targi, a ponieważ państwo Grodziscy mieszkali w pobliżu, więc z okna malowali często. I zarówno pani Grodziska całą serię gwaszy z tego terenu pozostawiła w spuściźnie swojej. No i pan Grodzicki też taki obraz namalował. Dla tych, którzy nie pamiętają, to jest narożna kamienica nad Silnicą między Plantami a Piotrkowską. Tylko ona została troszeczkę skrócona. To jest widok tu od strony Bożnicy. No, wspomnę, no Prauss, rodzina Praussów, bardzo znani artyści w powojennych Kielcach. Ryszard i Stanisław Prauss. Ryszard bardziej znany od takiej dokumentacji zabytków, miejsc pamiętnych, jak to kiedyś określano, i różnych fantazyjnych inscenizacji, sztafażu. Natomiast chyba w moim odczuciu bardziej rasowym malarzem był Stanisław Prauss, którego autoportret z koni widzimy.
I jego wnętrze lasu, jeśli dobrze pamiętam. Był to autor o bardzo tragicznych dziejach, dlatego że rodzina Praussów w ogóle była związana bardzo z harcerstwem. Pani Eugenia Prauss bardzo obfite wspomnienie pozostawiła w Bibliotece Seminarium Duchownym o harcerstwie z czasów wojny w formie rękopisu to pozostawiła o dziejach harcerstwa i ich dom, tak zwany Zielony Wigwam, tak dla wtajemniczonych nazywał się, był takim punktem podziemia harcerskiego i w ogóle podziemia w czasie II wojny światowej. No niestety pan Stanisław Prauss miał pecha i szybko dostał się do niewoli. Uciekając z Kielc na wschód, dostał się do niewoli radzieckiej. 17 września miał szczęście, że Niemcy go wymienili w ramach wymiany jeńców, ponieważ znał język niemiecki i był w niewoli niemieckiej i jadąc jako więzień przez Kielecczyznę w Skarżysku uciekł z pociągu, wrócił do Kielc. No niestety później znowu dostał się do niewoli niemieckiej, wpadł, no, dzięki znanym osobom, które pomogły, żeby go zaaresztowano. I miał takiego pecha, że w czasie nalotu alianckiego w Halle an der Saale, nad rzeką Saale, stracił nogę w czasie bombardowania alianckiego, nie od wrogów, od przyjaciół. No tak też bywa, wojna nie wybiera. I te różne takie informacje, anegdoty czy opowieści o dziejach artystów bywają naprawdę bardzo interesujące, skomplikowane. I po wojnie już malował, nie wychodząc z domu. Później przeniósł się na Chęcińską i tam malował. No, bywały zabawne historie, kiedy pani Eugenia, która była nauczycielką, wracała i nie za bardzo lubiła niektóre sceny, które malował pan Prauss, i modelka bywało, że musiała uciekać przez <laughs> okno. Również znane są dane owych modelek, także można by tutaj sobie różne ciekawostki przywoływać, ale nie można <laughs> tego Czyli bo w Kielcach się wszyscy znają. W każdym razie pozostałe prace, które są wizerunkami konkretnych ludzi i to bardzo, bardzo, bardzo wysokiej klasy artystycznej, dlatego że pan Prauss, zaczynając studia w Warszawie, gdzie studiował grafikę, później przeniósł się do Krakowa po kolor i tam zaczął dopiero w komitywie chociażby z Kamorskim, wybitnym malarzem krakowskim tamtych czasów, organizować plenery na Kielecczyźnie i tutaj wiele takich plenerów w okresie międzywojnia, ale i po wojnie odbyło się na Kielecczyźnie i stąd wiele motywów może nieznanych wśród malarzy krakowskich, może się okazać, że są to widoki z Kielecczyzny, że to są krajobrazy kieleckie. Także Kielecczyzna była silna pejzażem, tym ukształtowaniem terenu. To nie tylko Kielecka Szkoła Krajobrazu i Fotografii, ale malarze znacznie wcześniej to spenetrowali i z wielką miłością tutaj przyjeżdżali i przyjeżdżają nadal, bo odbywają się nawet plenery, do tej pory plenery studenckie, no i nie wspominając o plenerach naszego środowiska artystycznego. No, wspomnijmy nieżyjącego Romana Harajdy, chyba jedyny, który Stare Kielce rysował namiętnie i pozostało tysiące rysunków Starych Kielc. Kiedy jakieś szopy gdzieś wzdłuż Silnicy jeszcze były, te Stare Kielce od lat 60., 70., aż do końca ubiegłego wieku. Pod koniec życia malował takie sceny batalistyczne przed różnymi konkretnymi zabytkami, czy też w konkretnym krajobrazie. I jako jedyny malował konie tutaj z kieleckich artystów i sceny z końmi. Zresztą chętnie do Michałowa wyjeżdżał i tam studiował z natury konie. Nie malował z fotografii, proszę, o nic z tych rzeczy, co jest dziś wręcz nieprawdopodobne, żeby uniknąć fotograficznego widzenia. On to malował z natury, szkicował, godzinami rysował i sporo takich, co najmniej kilkanaście prac powstało o takich właśnie batalistycznych scenach, chociaż one są takie dziwne, dlatego że są to stroje nie z naszej kultury. Ja podejrzewam, że one są gdzieś tam troszeczkę wschodnie, może ormiańskie, może tego. Zresztą no, sam pochodził No, z wioski koło Lwowa, dzisiaj jest to już dzielnica Lwowa, i tam chyba te tradycje tych różnych kultur gdzieś tam z pamięci pozostały i takie wymyślone stroje, wymyślone typy postaci, bądź też te nakrycia, te derki na koniach też są takie o wzorach, no jakby nie z naszej tutaj tradycji kulturowej, niemniej bardzo interesujące, bardzo ciekawe. O, wspaniały obraz Adama Wolskiego, który znalazł się w zbiorach BWA dzięki pewnej aukcji, gdzie autor, widząc, że nikt nie chce kupować, zaczął licytować od złotówki. No i nie pamiętam, czy do 10 zł, czy do 20 zł doszedł i później nikt nie chciał przebijać i znalazł się dzięki temu BWA za symboliczną sumę. Adam później chciał go z powrotem jakoś odzyskać, ale został przekonany, że to oszustwo ma wyższe racje, że powinien pozostać w zbiorach publicznych i jest to jedna z nielicznych martwych natur Adama Wolskiego z jego wczesnego okresu twórczości, bo był to malarz z wykształcenia, a nie rzeźbiarz. My znamy go jako rzeźbiarz, jako głównie poprzez płaskorzeźby, natomiast to był rasowy malarz, który razem ze Zbyszkiem Kurkowskim studiowali w Warszawskiej Akademii. A wracając do Zbyszka Kurkowskiego, też tam mamy, no też nieżyjący już artysta, tam w tamtej sali są jego pejzaże. Też bardzo ciekawy artysta, który chciał bardzo studiować u jednego profesora, nie mógł i studiował zastępczo u innego profesora. I ta jego estetyka ciągle cierpiała z tego powodu, a jako że bardzo, bardzo ambitny był to twórca, który chciał, żeby jego twórczość, jego wrażliwość no, gdzieś tam zawsze się wznosiła. Może dlatego ciągle w Masłowie na lotnisku przebywał, żeby patrzeć, jak te uskrzydlone maszyny swobodnie sobie gdzieś tam balansują po niebie, a on w jakimś sensie uziemiony. On to dwuznacznie traktował, że również uziemiony przez, no, trochę przez środowisko trochę również, gdzie to uskrzydlenie w Kielcach nie za bardzo mu wychodziło i można by tutaj sobie gdybać, czy to wina autora, czy wina <laughs> społeczeństwa. Ale miał te dylematy takie refleksyjne, które bardzo, bardzo go jakoś tam gniotły i
Ja myślę, że wrócimy.
Myślę, że wystarczy, no bo...
Tak, dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja będę zapraszała gości. Pan Marian Rumin mógłby Państwu opowiadać bardzo długo, bo ma ogromną wiedzę i na pewno takie spotkania będziemy organizować i będziemy Państwa zapraszać. Ale skoro Pan wspomniał o aukcji, ja mam dla Państwa niespodziankę. Często jesteśmy na różnych wernisażach, wystawach, podobają nam się obrazy, chcielibyśmy z jakimś obrazem wrócić do domu. Proszę Państwa, mam taki obraz Zofii Puszczyńskiej i bez względu na to, za jaką cenę on się sprzeda, nie będę go chciała odkupywać z powrotem. Jeśli Państwo jesteście zainteresowani, jest to akwarela Zofii Puszczyńskiej, malarki kieleckiej. I zaczynamy aukcję od 300 zł. A ja jeszcze tylko wspomnę, że rozumiem, że mogliście Państwo nie przyjść z pieniędzmi, bo nie przewidzieliście aukcji, ale ten obraz można będzie wykupić w ciągu kilku dni za wylicytowaną kwotę.
W ramach ceny gwarantowanej.
Czy jest ktoś chętny na ten obraz za 300 zł?
No jak, jasne, że nie.
Proszę Państwa,
350.
350. Proszę Państwa, może ja wyżej wezmę. Jest to piękna akwarela. Zofia Puszczyńska miała bardzo duży dorobek w swoim malarstwie. Brała udział w wielu wystawach. 350. Czy mamy chętnych? Czy ktoś da więcej? Czy mamy chętnych? Ktoś da więcej?
400.
400. Proszę Państwa, mamy za Zofię Puszczyńską 400 zł. Czy ktoś da więcej za Zofię Puszczyńską?
450.
450. Mamy 450. Myślę, że naprawdę warto, bo była dobrą artystką i można sobie powiesić w swoich zbiorach. A żeby kiedyś ktoś mógł zorganizować wystawę, dzisiaj ktoś musi kupić taki obraz, prawda? Proszę Państwa, jest ktoś chętny, żeby dał więcej? Ile? 500 zł. Proszę Państwa, mamy 500 zł. Czy jest to ostateczna kwota? Proszę Państwa, 500 zł po raz pierwszy, 500 zł po raz drugi, 500 zł po raz trzeci. Dziękuję bardzo. Obraz został sprzedany za 500.
Dziękuję Państwu bardzo za udział w licytacji, bo myślę, że będę organizowała aukcję, także cieszę się bardzo, że obraz został sprzedany. Dziękuję bardzo i zapraszam Państwa do skromnego poczęstunku, do podziwiania obrazów i do rozmów o sztuce. Zapraszam. Dziękuję bardzo.